Krystal chciałaby trochę cofnąć czas, wrócić do nieszczęsnego występu króla. Słuchajcie, myślę, że to się może udać, ale potrzebujemy waszej pomocy. Fara nas zaczaruje.
O tak! Stworzymy magiczną iluzję. Hopper, staniesz tu! O! Fara, powiedz, że wzięłaś różdżkę.
Niedoszła dobra wróżka chrzestna zawsze gotowa do akcji.
Hej, patrzcie, jestem królem śniegu!
Ojeju, jakby czas się cofnął, wszystko jest jak wtedy.
Doskonale czarujesz. A dziękuję, trochę ćwiczyłam.
Dziewczyny, szukamy wskazówek.
Swoją drogą, jak wygląda takie zło?
Jak długo jesteś w stanie utrzymać iluzję?
Zazwyczaj wszystko kończy się o dwunastej. W nocy albo w południe. Zależy, co będzie pierwsze. Wow. Pani Babo Jago, szybko, tutaj!
O! Nigdy w swej karierze nie widziałam tak mikroskopijnej okruszyny zła. Pochodzi, o ile się nie mylę, z zaczarowanego lustra złej królowej. Za wszystkim musi stać ktoś z królewskiego otoczenia. Odłamek lustra musiał wpaść królowi do oka i dlatego nie jest już w stanie dostrzegać w świecie dobra. Twoja matka również została przeklęta.
O! Ojej, biedni rodzice! Musimy koniecznie im pomóc, bo ta zima nigdy, przenigdy się nie skończy.
Pośpiesz się, sługusie. Buty mają się świecić równie mocno, jak moja królowa.
O, oczywiście, wasza wysokość, gotowe. Jesteś wielkim soplem, a zamiast mózgu masz śnieg.
Mam serdecznie dosyć waszej bezczelności! Wszyscy knują przeciwko mnie, kochana! Nawet nasza własna córka! Ale już ja im pokażę! Ha, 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 ha!